A przed chwilką już powiadomiłem nadleśnictwo. Już się za chwilę zaopiekują tymi śmieciami. Zostawiam go przy pierwszym zjeździe. W prawo z Włoszakowic na Zaborówiec. No, dzisiaj niedziela, sprzątamy, o, z Bobim las. Zostawiamy przy wzwyżce 14 pierwszy worek. Zostawiam tutaj, dzisiaj niedziela, mój drugi worek. Ten to jest z piątku jeszcze. O, w tym miejscu pierwszy zjazd do lasu na drodze z Włoszakowic do Zaborówca. No, sprzątam dzisiaj Park Grabiszyński. Zostawiam tutaj jeden worek przy polu. O, jestem tu. Pole golfowe tam. I jeszcze jeden uzbieram na pewno. To mój drugi dzisiejszy worek. Zostawiam go tutaj. O, tu jest parking. A tam górka. I jadę do domu. Dwa dzisiaj wystarczą w Parku Grabiszyńskim. 14 sierpnia mamy tutaj, zostawiamy, o, z Bobim jestem. Bobi, ja. Zostawiamy tutaj nasze dwa worki, co sprzątaliśmy wzdłuż drogi dziesiątki. Idziemy tam dalej dziesiątką do ósemki. Może jeszcze coś znajdziemy. W poniedziałek, we wtorek powiadomię nadleśnictwo, bo w poniedziałek jest święto. A tam jeszcze zostało, popatrz. Tam jeszcze jest. O, Robert nawyciągał takie coś. Takie długie to jest chyba z 5 metrów w sumie ma. Jeszcze chłop wyciąga tam. Przed chwilką pan zabrał stąd nasze dwa worki, co żeśmy z Robertem uzbierali. A ja już doniosłem panu następny worek. Nie powiadamiałem nadleśnictwa, a pan od razu zabrał. Bo też się zajmuje porządkiem tutaj w lasach, widać. Tutaj do tej 63 oddziału doniosłem jeszcze drugi worek. Pan zabrał przedtem dwa, teraz jeszcze zostawiamy dwa w tym miejscu. Tutaj przy tym parkingu, przy tym miejscu postojowym. Zostawiam nasz piąty worek. O, tutaj jesteśmy na tym parkingu. I na tym dzisiaj kończymy. Jestem na trasie z Dominic, o, do Włoszakowic. I tutaj przy wzwyżce numer 14 zostawiam moją pierwszą zdobycz. Jadę dalej. To jest tutaj z lasu po lewej stronie. O, po lewej tam.
Jestem tutaj w miejscu, gdzie ktoś chyba 3 tygodnie temu podrzucił te worki. O, ale jeżyn. Ale chciałem pokazać o butelka. Już zebrałem tutaj chyba z 5 butelek po piwie i jeszcze dookoła. Pozbieram to myk, myk. No tutaj na tym zielonym punkcie kontrolnym zostawiam mój drugi worek dzisiaj. Poniedziałek. Posprzątam jeszcze ten parking i jadę walczyć na drogę Włoszakowice-Zaborowiec. Jadąc z Włoszakowic do Zaborówca, pierwszy zjazd do lasu. Zostawiam tutaj mój trzeci worek i idę dalej tam na Zaborowiec walczyć. Pierwszy zjazd do lasu za parkingiem. Tam jest parking jakieś 200 metrów od Włoszakowic. Tutaj zostawiam czwarty worek. Idę walczyć dalej. To mój piąty dzisiejszy worek. Zostawiam go w tym takim zjeździe. Nie jest on oznaczony żadnym znakiem, nic nie widzę. Po prostu trzeba będzie go zobaczyć. O, tu jest taki nowy słup. Inne są troszkę starsze. Idę walczyć dalej. Oddział 60. Jestem tutaj. Naprzeciwko tego parkingu. Miejsce postoju pojazdów. Tutaj wczoraj ten worek położyłem. A dzisiaj <laughs> to tutaj już mam mój nowy worek. A tutaj koło tego kanału, proszę, z 20 butelek. No to się biorę do roboty. A zostawiam tutaj mój szósty worek z tymi butelkami. To jest 60. oddział. Tu już zacząłem następny. To jest naprzeciwko tego parkingu, gdzie zostawiłem o wczoraj swój piąty chyba worek. Walczę dalej. No tu jest oddział 61. Tam jest taka dróżka. Nie wiem, to być może, że prowadzi nawet do tej leśniczówki. Ale tutaj, przy tym zjeździe, przy tym 61 słupku, zostawiam te dwa worki i tą blachę, co gdzieś tam z lasu wyciągnąłem głęboko. I na tym kończę. Wracam do domu. 17 sierpnia zostawiam mój worek tu przy parkingu. Jeden i na dzisiaj starczy. Dzisiaj była tutaj jakaś firma, jest błysk w parku.
A dzisiaj mamy 20. Od rana walczę z brudem. O, tam gdzieś jest mój rower. Muszę zobaczyć, jeszcze stoi. A tam dalej jest parking, ten pierwszy po prawej z Włoszakowic do Dominic. A tutaj chciałem pokazać, bo tu już worek uzbierałem, ale chciałem pokazać tutaj taki kurczę. O, tu jeszcze butelka. Jakiś zlew. Zlew to ciężkie będzie jak diabli rozbity. Muszę to donieść jakoś do tego. Do tego gdzieś tam. O! O! Widzę, gdzieś tam jest. Już teraz to nie wiem. Ten parking i tam zostawię. Te dwa worki, ten z prawej taki niepełny, ale ciężki, cięższy niż ten z lewej, bo tutaj sama ceramika prawie, no jakiś zlew połamany wyciągnąłem z lasu, tam daleko z lasu, chyba 100 metrów od drogi. Ech, 50. Te pozostałe worki to są chyba innych ludzi, może te sprzątają lasy i tutaj zostawiają, ale te są dwa moje. Dzisiaj zaliczam sobie dwa i powoli wracam. No, z Robertem tutaj 27 rozpoczęliśmy sprzątanie lasów. Bobby tutaj jest. Tu ja. <laughs> Jak? I zostawiamy przy tej wzwyżce 14 te dwa worki i idziemy jeszcze dalej. Jeszcze jeden uzbieramy. Pierwszy zjazd na drodze z Włoszakowic do Zaborówca. Tam jest Zaborówiec. Zostawiam tutaj worek, tam są Włoszakowice. I trzymam, dzisiaj wystarczy. A z zarośli gdzieś tam przy tym płocie, przy ulicy Grabiszyńskiej leżały takie dwa <laughs> koce. Tutaj przyniosłem je pod ten śmietnik. Tutaj jest pętla zaraz i tutaj je zostawiam. A widziałem, że tam firma sprząta, to pewnie zabiorą. A tutaj znalazłem jeszcze taki pojemnik na zwierzaczki. I jakieś tam jeszcze śmieć. Tam po drugiej tu jest płot. O, po drugiej stronie jest cmentarz tam Grabiszyński. Tam w prawo na końcu płotu jest pętla tramwajowa. Wezmę to tam, wyniosę, gdzie poprzednio te dwa koce. A tutaj przy parkingu, tam jest parking. Zostawiam mój worek, który dzisiaj uzbierałem. Tam jest siłownia. A tam widziałem, panowie sprzątają park. Nie tylko ja tu jestem, będzie błysk. No ja też zrobię jeszcze jedno okrążenie, może uda mi się jeszcze worek zebrać. No zostawiam ten pojemnik na zwierzaki tutaj też, szmaty też. Tam jest pętla tramwajowa. To jest takie duże w porównaniu do tego śmietnika. A tam wyciągnąłem to tam gdzieś z krzaków pod tego płotu.
No tutaj dzisiaj jest jak zwykle, <laughs> nie jak zwykle, tylko dzisiaj jest 13 września. Zostawiam drugi worek, ten jest z czerwonymi wstążeczkami, tamten chyba był zielonymi i tam jeszcze miałem stratę, bo połamał mi się jeden chwytak. Już widać w międzyczasie ta firma już sprzątnęła mi ten worek, a teraz zostawiam niestety drugi, oni jeszcze jeżdżą po tym parku i sprzątają. To też pewnie zniknie. 17 września uzbierałem tutaj jeden worek, tam graszka jest, bo byliśmy na grzybach. I tam wzdłuż dziesiątki i ósemki zbierałem, to ten jeden worek wystarczy. Nawet znalazłem jednego prawdziwka, ale śmieci za to pełno. No i tutaj zostawiam, bo będziemy wracać. A to mój drugi dzisiejszy worek. Posprzątałem ten parking tutaj. No to zostawiam dwa. W poniedziałek zadzwonię do nadleśnictwa. A dzisiaj mamy 18 września. Robię porządki troszkę w lesie. Pada cały czas deszcz. I tutaj zostawiam pierwszy worek pod tą zwyżką 14. Tu już mam następny, zaraz go doładuję i na tym skończę. Wystarczą te dwa dzisiaj. Pod tą 14, o, dołożyłem drugi worek. Te dwa dzisiaj wystarczą. O, moja łapaczka tam jest jeszcze. Tu tego ja. I wracam. A dzisiaj sprzątam lasy w nadleśnictwie Kościan. Tutaj chciałem pokazać takie, to jest mój worek, który już uzbierałem wcześniej. Tutaj chciałem pokazać takie wysypisko, to będę miał za chwilę następny pewnie albo dwa jeszcze. No i będę szedł tam w stronę, a nawet nie wiem w jaką stronę, Olejnicy gdzieś tutaj idę przez las. Dobra. A jestem tutaj na drodze z Dominic do Górska. I tam jest o droga taka, co dookoła jeziora Dominickiego prowadzi. I ja sprzątam sobie te drogi tutaj okoliczne i tą drogę z Dominic do Górska. I wszedłem tutaj 30 metrów w las. I proszę bardzo, trafiłem na takie gniazdko piękne. A już mam chyba 9 worków, to to będzie jednak 10. I nad dzisiaj może skończę. No to dzisiaj 24 września. Miałem tutaj okazję, 2, 4, 6, 9 worków uzbierałem i kawałek telewizora. Tam jest droga dookoła jeziora, a tam szedłem od Dominic do Górska, tam Górsko. Tutaj z Dominic skręca się w prawo, żeby objechać jezioro. O, tutaj jest napisane Nadleśnictwo Kościan. Ja sprzątałem te lasy tutaj z lewej, z prawej strony. Tutaj zostawiam. No w poniedziałek powiadomię. No nie mam siły dalej nieść tego. W poniedziałek powiadomię Nadleśnictwo Kościan, że tutaj zostawiłem. I na tym koniec.
Jechałem już do domu, ale jeszcze znalazłem w lesie taki stolik i tutaj 10. worek doniosłem. 2, 4, 6, 8, 10. Także dzisiaj 10 worków, telewizor, stolik i na tym już koniec. To zostawiam. I teraz już będę udawał, że nie widzę śmieci. Dzisiaj mamy 5 października. Jesteśmy z Szymonem i jeszcze z Darkiem w lesie strachocińskim i będziemy sprzątali ten las. O, Szymon znalazł tam na drzewie kawałek folii. O, dawaj tutaj do wora. Tutaj już do worka wsadziliśmy dużo butelek. Dawaj tu do wora wsadzaj. Wrzucaj. I dawaj następne. Tutaj mamy jeszcze różne butelki, tam śmieci leżą, ale Szymon musi z drzewa zebrać. O teraz nagrywaj, popatrz, jaki tutaj worek znalazłem. Na ten worek popatrz, a nie na mnie.
Tutaj jesteśmy z dziadkiem i zbieramy właśnie worek stary.
Ja nie jestem najważniejszy w tym. Sprzątamy las strachociński.
No i jest bardzo dużo śmieci. Będzie lepiej.
A ja?
Widzimy się znowu i dziadek właśnie wyciąga buteleczkę i widzę
To jest puszka jakaś. To nie.
puszka i kolejny śmieć. Widzę koło tych patyków.
Tam wyrzucę.
Dziadku, widzę kolejny śmieć.
Ja widzę. Tutaj na tym skrzyżowaniu to jest wał przeciwpowodziowy, o tam idzie w stronę Łan. Tutaj zostawiam pierwsze dwa worki i idziemy jeszcze tam dalej, będziemy sprzątali. Tutaj o, w tym miejscu, nie znam się, o, tu jest Szymon ze mną sprząta i Darek.
Mango się.
W trójkę dajemy sobie radę. To nasza dzisiejsza zdobycz. 6 worków uzbieraliśmy, Szymon też, Darek i ja. Zrobiliśmy tutaj porządki w lesie strachocińskim. Zostawiamy te worki tutaj. Wiem, że las strachociński należy pod nadleśnictwo Oława i potem zadzwonimy do nadleśnictwa i powiemy, gdzie zostawiliśmy. I na tym koniec. O, aha, czekaj, czekaj, Szymek, bo tutaj jedną stratę poniosłem. O, to jest moja łapaczka złamana. Nie wiem gdzie, ale to jest początek lasu, jak się jedzie wałami przeciwpowodziowymi od Wrocławia i zaczyna się las. I tutaj chciałem pokazać, jakie takie perełki trafiłem. No, śmieci, proszę. Mnóstwo, tam też jakieś plastiki, butelek dużo. O. Także mam robotę, ale w jednym miejscu po prostu zbierałem. Tutaj chyba z 10 tych butelek widzę, może nie widać wszystko na filmie.
Tutaj jestem nadal w lesie. Chciałbym pokazać takie znalezisko, że tak powiem. To z tego miejsca to z dwa worki wyciągnę. Tutaj o nawet wiertarka jakaś. A tutaj takie znalezisko. No to posprzątam zaraz. O, tutaj pokazuję, że przyszedłem tą ścieżką. Tu się po prostu zaczyna ten las od tego nasypu wału przeciwpowodziowego. Szedłem tą drogą. Szedłem tam dalej. O, tu są moje worki, te 6 worków, które uzbierałem w tym lesie tutaj. O, i tam chyba 50 metrów dalej jeszcze. Nie wiem, co tam jest. Jestem tutaj pierwszy raz w życiu. Chyba. I tutaj sprzątałem, tutaj zostawiam. No nie doniosę. Samo szkło prawie. I powiadomię leśniczego, że tutaj zostawiłem. Może wybaczy mi. No jestem już w innym odcinku lasu. Idę w stronę wałów. I tutaj znowuż o, coś takiego. I pełno tych folii tam. Dam sobie radę. Więcej czasu to tylko zajmie. Dobra, do roboty. No to moje następne worki, jest ich 5. Tutaj zostawiłem 6. No dzisiaj piątek. Sprzątałem las tutaj na terenie Nadleśnictwa Oława. To są moje dzisiejsze zdobycze. O, dotąd. 13 worków i te jakieś takie fragmenty naczyń. Nie wiem. To te 13 worków. Wczoraj, o, za rowerem jest tych 6 i tam dalej jeszcze 5. To są wczorajsze. A dzisiaj mam 11, 13 i na teraz wystarczy. Może jeszcze jutro przyjadę, bo śmieci troszkę widziałem w lesie więcej. Na tym kończę. Idę odpoczywać. No dzisiaj sobota, jestem nadal w lesie na terenie Nadleśnictwa Oława. Tam widzę taki fotel, nie wiem jak sobie z nim poradzę, żeby go wynieść na zewnątrz. Tutaj jeszcze takie, to ciężkie jak diabli. Oto coś to wyciągnę. I takie tutaj skarby ludzie wyrzucają. Ale dam radę.
Dzisiaj 8 października w sobotę sprzątałem tutaj las na terenie Nadleśnictwa Oława. Te 11 worków tutaj zostawiam. Oprócz tego jeszcze jakieś takie przedmioty ludzie wsadzili, włożyli do lasu. I na tym będę kończył. Dzisiaj 10 października jestem w lesie znowuż. Mam tu już dwa pierwsze worki. Coś ta ostrość słaba. Tutaj będzie następny. No jestem tutaj w lesie. O, tu jest kukurydza zaraz za tymi krzakami. I tutaj chciałbym pokazać te skarby. O, chciałbym wyjść już do domu, ale nie mogę. Ze względu na to, że żal mi zostawiać tych śmieci. O, jeszcze kilka worków zbieram. No dzisiaj chyba już skończę. Mam tutaj 10 worków. No 10 chyba jest i tam jakieś sprzęty. Te są sprzed weekendu, tam wszystko. No i jeszcze jutro przyjadę, bo widzę dużo śmieci jeszcze w lesie. No, do tych moich 10 worków dorzucam jeszcze coś takiego, wyciągnąłem z lasu, takie duże, o 3 razy dłuższe niż rower albo 4. I to tutaj też zostawiam. Tam są wcześniejsze. Dzisiaj wtorek, grają nasze siatkarki. Do setki mi brakowało 9, ale ja uzbierałem 11. I jeszcze takie rzeczy. O, tu łóżko jakieś takie. I to dorzucam do tych moich wcześniejszych, które są poukładane tam wzdłuż lasu.